Hej! Chciałem Wam dzisiaj coś niecoś pokazać w zakresie dwóch maszyn, które są uważane za najbardziej pożądane na rynku. Najbardziej pożądane to znaczy dwie maszyny, po których najwięcej oczekujecie. Najwięcej z Was się pyta o 19 i największa ilość z Was ucieka od 23. Tak naprawdę 23 powinna być hitem sprzedażowym i jest u nas hitem rentalowym. A 19 jest maszyną głównie stworzoną pod kątem firm, które robią wykopy kablowe, wykopy gazowe, wykopy pod światłowody. 19 jest maszyną do bardzo szybkiego, długiego kopania. Daje nam duży zasięg. W wersji standardowej w 19 jestem w stanie wykopać w głąb. Jestem w stanie, moi drodzy, w 19 wykopać w głąb na 2,885, czyli 2,9 metra. Ta maszyna, która stoi przed nami z power tiltem, schodziliśmy na 3,10 w wykopie i to pokazywałem Wam już na filmie. 3,10 na maszynie dwutonowej to jest rewelacyjny wynik i to był... Mało kto jest w stanie coś takiego nam pokazać. 16 kilonewtonów siły kopania na łyżce to jest wynik bardzo zbliżony do 17 w 23. Czyli macie siłę kopania jak 2,5-tonowa maszyna. Osprzęt też jest zbieżny, to jest profil 45. Różnica zasadnicza między nimi jest w wysięgniku, czyli mamy siłowniki na górze, czyli typowo szybkie kopanie, żeby nie uszkodzić siłownika. 23 oczywiście większy udźwig, ale to wynika z kinematyki. Ten udźwig jest większy, jakieś 400 kg. To jest dużo. 23 jest zeroobrotowa, to mam wersję dodatkową przeciwwagą, ale to, do czego zmierzamy, to jest to, czym te dwie maszyny się łączą. A łączy je ten element, łączy je silnik. 19 z 23 dzieli silnik. Ciężko jest bardzo w 23 dojść, żeby wam tam pokazać w głębi hydraulikę, ale to jest ten sam silnik, ten sam układ hydrauliczny, I to jest to, co te maszyny łączy. Więc 19 jest to maszyna na sterydach. To jest 2,5 tonówka z bebechami od maszyny 2,7 tony. Ale jeszcze pokażę wam niespodziankę, bo to też nie jest tak prosto. Mamy jeszcze model Vaio 27. Tutaj jest topowa konfiguracja, prawie 2,9 tony transportowej. Jest power tilt, jest przeciwwaga dodatkowa. I to jest też dokładnie ten sam motor z dokładnie takim samym układem hydraulicznym. Wyobrażacie to sobie? No ciężko. Ciężko. 19 i 23 i 27. 3 TNV 76. Między mocą tutaj mamy rozbieżność, oczywiście. Rozbieżność mamy pomiędzy 16,7 a 19,7, właściwie 20,7 konia mechanicznego. Przepływ hydrauliki jest rozbieżność między 61 a 92, 30%, ale też obroty. Silnik w 19 jest mierzony przy 200, a silnik w 27 przy 2,5 tysiąca obrotów. Mówiąc wprost, tu jest całe sterowanie obrotami na lineczce. Tu nie ma żadnej elektroniki. Jak sobie producent zażyczył. Nie chcę wam przypominać, że większość Chińczyków, jak wsiądziecie w maszynę na targach i zobaczycie na wyświetlacz, to kręcą się na 3200, żeby uzyskać te wydajności, te parametry hydrauliki, które maszyny markowe uzyskują na 200 czy 2200. To jest dla was istotne. A więc 19, 23 i 27, ten sam motor. Gdzie różnica? Masa udźwigi. 19, 23 rozsuwane podwozie, 27 już sztywne, 19 siłowniki od góry, 23, 27 siłownik podstawowy, główny boomu od dołu. Czyli 23 ma dużo większy udźwig, stabilność. Zagęszczarkę wsadzicie na samochód. Powiedzmy tak, przy 23 te 600 kg spokojnie się obrócimy, przy 27 te 750 kg się spokojnie obrócimy. Tam w głębi jest SV26, 1050 kg, są filmy. Jest krążek, sprawdzony, zweryfikowany, taki udźwig jest pewny. W obrocie, przynajmniej w przypadku naszych operatorów. Co jeszcze powinienem wiedzieć? Nie bez powodu powinienem wiedzieć i powinienem sobie zdawać z tego sprawę, że każda z maszyn i jej zastosowanie w robocie zależy od specyfikacji. My preferujemy maszyny customowe, czyli tak jak tutaj na 19, Lenhofowski oryginalny, Power Tilt. Tu jest wersja przystosowana do pracy z młotem. Ciekawostka. Szybko złącze hydrauliczne, maszyna z przeciwwagą dodatkową, lampy, takie rzeczy można dołożyć. Ale chcę Wam też pokazać, bo coraz to częściej robimy fajnych wersji wyposażenia. Zobaczcie na tą 26.
SV-kę. Zobaczcie na górę na kabinę. Dwie lampy robocze z przodu, jedna z prawej, dwie kolejne mamy z tyłu. Jeszcze zapewniam Was, że jest jedna z lewej. Coraz to więcej maszyn tak przygotowujemy, coraz to większej ilości klientów na tym bardzo zależy. To też jest istotne i takich opcji pojawia się bardzo dużo. Także to, na czym bardzo wielu klientom zależy, to są osłonki, żeby nie wymieniać, nie niszczyć przewodów, żeby nie wymieniać, nie niszczyć szybko złączy. To są elementy bardzo ważne. Co też chciałem Wam pokazać. Dobrze wiemy, że 27 i 26 to ten sam osprzęt. I też zwracajcie uwagę na głowicę Power Tilt. Część głowic w tej chwili dopuszcza pracę na młoci. To jest bardzo ważne, szczególnie kiedy zima idzie mocniejsza. Wchodzimy w zmarzlinę. To tak w skrócie z niespodzianek. Dzięki. Już wiecie, 19, 23, 27, ten sam silnik, a pozostałe różnice tkwią jak zwykle w szczegółach. Do zobaczenia.